Dla mnie praca w O V B jest czymś najpiękniejszym, co mogło mi się przytrafić. To, to ja decyduję, z kim pracuję, w jakim czasie pracuję. To jest właśnie najpiękniejsze. W O V B współpracuję z ludźmi, którzy są moimi przyjaciółmi i znajomymi. Dzięki temu ta współpraca jest budowana na zaufaniu. Oprócz pracy spotykamy się również prywatnie, realizujemy swoje marzenia, pasje. No i to jest, to jest najpiękniejsze, że możemy wspólnie budować firmę. Poza O V B od kilkunastu lat, e, zajmuję się fotografią. Jest to moja wielka pasja. Właśnie ta praca pozwala, że mogę ją realizować. I w tej chwili nawet dzielę się z tą pasją z ludźmi, ponieważ mam wystawę fotograficzną z takich czterech wypraw żaglówką na południe Europy. Młodych ludzi uczę tego, że to oni mogą decydować o tym, w jaki sposób będą pracować. Mega się cieszę, że mam tak fajny zespół, dzięki któremu, e, no, mogę realizować też swoje pasje.